Dzień dobry Państwu, nazywam się Monika Bernasiak, a Wy na moim kanale, na kanale Aroma oglądacie w tej chwili recenzję zapachu od Dolce Gabbana, Dolce Gabbana pour Femme oraz Dolce Gabbana pour Femme Intense. Bardzo mi miło, że wpadliście na mój kanał, bardzo mi miło, że wpadacie tutaj często. Mam nadzieję, że mój cel, jaki właśnie sobie obrałam, taki, aby poznać zapachy, aby nie kupować ich za bardzo w ciemno i aby móc sobie wyobrazić, zwizualizować, jak one pachną, osiągnęłam. Po części osiągnęłam bynajmniej. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteście. Jeszcze raz Wam za wszystko dziękuję. Jeśli jeszcze nie subskrybowaliście mojego kanału, zachęcam do tego. Zachęcam również męską część mojej widowni, aby zostawiali komentarze i aby dawali mi znać, że jeszcze mało im tych recenzji męskich, gdyż rzeczywiście troszkę może się skupiłam na damskiej publiczności, gdyż mam więcej od Was odzewu, drogie Panie. Bardzo za to dziękuję i bardzo dziękuję również za subskrypcję. Otóż zaczynajmy więc. Mam dzisiaj Dolce Gabbana pour Femme i Dolce Gabbana pour Femme Intense. I zapachy, które mam przed sobą, obydwa zapachy z włoskim temperamentem, z takim zmysłowym akordem, dość sporą dawką słodyczy, podkręcone jeszcze akordem oczywiście takim drzewnym i takim wyjątkowym akordem, jak to Dolce Gabbana uwielbia robić. Wydaje mi się, że są naprawdę dobrym pomysłem na to, aby, aby zakochać się w tej marce, aby chociaż mieć coś z tej marki dla siebie. I tak jest w moim przypadku, gdyż ja akurat nie jestem zwolenniczką Dolce Gabbana, ale po tej recenzji <laughs> całej i po tym moim tutaj testowaniu powiem Wam szczególnie zapach Dolce Gabbana pour Femme zyskał w moich oczach. Zdecydowanie zawsze myślałam sobie, że on jest bardzo podobny do Manifesto, którego uwielbiam i które e, muszę mieć w swojej, e, w swojej jakby kolekcji zawsze. Aczkolwiek po testach e, wywnioskowałam, że ten zapach jest zdecydowanie inny. I oprócz tego, że właśnie ta baza Dolce Gabbana wyłania się z tego zapachu, to jeszcze mamy takie fantastyczne akordy, akordy właśnie malinki, maliny i pianek. Pianek, które wiecie, no są <laughs> mega słodkie, są strasznie apetyczne i są takie dość uzależniające i takie narkotyczne wręcz w odbiorze. Mamy również tuberozę, mamy kwiat pomarańczy, mamy jaśmin. I jaśmin w tym zapachu rzeczywiście daje o sobie znać. Tutaj mamy taką nutę słodyczy, gourmand, owoc, kwiatowo, owocowo, Yy, kwiatowo-owocowo-orientalne. Więc nuty zdecydowanie nam się przeplatają, tworzą fajną konstrukcję zapachu i taką konstrukcję zapachu, e, którą sobie właśnie Dolce Gabbana wymyślił, że pachnie kobieta idealna. Kobieta trochę z taką krągłością, kobieta e, zmysłowa, kobieta taka, taka głośna kobieta, taka krzykliwa troszkę. <laughs> E, myślę, że taka prawdziwa włoska kobiecość. Tak właśnie jest określana, jak Dolce Gabbana ją widzi. Czyli mamy i malinę, i mamy pianki, które po prostu są bardzo słodkie, niesamowicie słodkie. I mamy i jaśmin, i mamy tuberozę, i mamy taką dźwięczność właśnie akordu drzewnego. Ale to wszystko jest na bazie, dość charakterystycznej bazie Dolce Gabbana. A wersja Intense, kochani, ona jest jakby podkręcona do granic możliwości. Podkręcona i bardziej przybajeżona. Mamy tutaj dodatkowo zieloną skórkę mandarynki. I ten zielony aspekt czuć. Czuć go naprawdę. Ale zdecydowanie według mnie ten słodki, taki dość ciężki, taki dość mm, ciężki, taki dość jakby tępy, tępy niuans zapachu, coś mi w nim nie gra. Po prostu jakby właśnie było tak troszkę za, za gęsto, za syropowo i za tak prymitywnie. Fakt faktem, zapach nie, nie kupił mnie w całości, natomiast czy Was kupi? Chciałam powiedzieć, że nie jest to zapach, który wybrzmiewa mocniej, mimo tego, że podkręcone ma te nuty. Myślę sobie, że jeśli chodzi o trwałość, to uwaga, woda toaletowa, woda perfumowana, klasyczna, Pour Femme będzie się trzymać dłużej na naszej skórze niż woda perfumowana Intense. Tak, tak właśnie tutaj zaobserwowałam. Więc ciemna butelka niech Was nie zmyli. Tutaj wystarczy już tej jakości. Jest aura, która nas wcale nie przytłacza, która wokół nas będzie cały czas um, jakby istnieć i w której się będziemy dobrze czuły. Jako Polki, <laughs> jako nie Włoszki. I wydaje mi się, że zdecydowanie polecam Wam testować i polecam również sprawdzić w niejednej aurze. Dzisiaj mamy taką jesienną, smutną aurę, ale zdecydowanie ten zapach będzie fantastycznie na naszych rozgrzanych ciałach pracował. Spróbujcie go potestować globalnie. Oczywiście tylko i wyłącznie moim zdaniem globalne testy mogą nam dać taką, taką rzetelną informację, czy ten zapach jest dla nas e, latem. Spróbujcie go testować jesienią i spróbujcie go testować również w chłodne, zimowe dni. Dla mnie naprawdę wysoki kunszt wykonania. Podziwiam i polecam. Dziękuję Państwu pięknie i do usłyszenia w kolejnej recenzji.